Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem się podzielić z Wami moją historią na temat cukru, bo do jakiegoś czasu byłem uzależniony od cukru. No i ten właśnie film, w tym filmie opowiem, co powoduje, że przestajemy łaknąć cukier. Teraz, co jest bardzo ważną sprawą, jeśli chodzi o cukier, bo możemy trzymać tak zwaną dietę, albo możemy jakby na naszej samej siłę woli opierać to, że przestaniemy jeść cukier. Ale pamiętajmy, że cukier to jest nic innego, czy ogólnie jakieś jedzenie, które nam szkodzi, bo wiadomo, cukier, jak wiemy, nie jest zdrowy. I teraz problem polega na tym, że kiedyś cukier, kiedy ludzie spożywali kiedyś cukier, to nie tylko to, że nabierali wagi, to jest jedna sprawa, ale w dzisiejszych czasach wszystkie cukiernicze wyroby, ciastka czy różnego rodzaju czekolady nie tylko są nafaszerowane cukrem, ale również są nafaszerowane chemią. To jest wszystko chemia. I teraz, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o pozbycie się cukru. Pomagają pewne suplementy, na przykład chrom. Chrom organiczny na niektórych działa, na niektórych nie działa. Ja zacząłem stosować i rzeczywiście zaczął pomagać, dlatego że chrom, jeżeli mamy za mało w swoim organizmie chromu, to automatycznie mamy większe jakby ciągotki do cukru. Po prostu nasz organizm chce tego cukru. Również kolejna sprawa, kiedy mamy ciągotki na cukier, to również może oznaczać, że mamy za mało pewnych innych witamin w organizmie. A więc to jest takie, bym powiedział, podstawa. Teraz co również pomaga, żeby pozbyć się cukru? Trzeba mieć cały czas stabilny poziom cukru. O co chodzi? Kiedy jemy cukier, powoduje to, że kiedy zjemy na przykład jakiś posiłek cukrowy, coś co jest na przykład pączka, to później osoby, które są wrażliwe na insulinę, powoduje to, że za chwilę znowu łakną cukru, chcą cukru, bo im więcej jemy cukru, tym więcej tego chcemy. Czyli nasza energia idzie do góry, spada, wtedy organizm znowu chce cukru, no i tak to się powtarza w kółko ten sam schemat. I teraz, kiedy cały czas staramy się mieć stabilny poziom cukru, to automatycznie tego cukru chcemy mniej. Co możemy robić, aby utrzymywać ten poziom cukru w dolnych granicach? Możemy na przykład spożywać dużo błonnika, Warto się wysypiać. To mówię w mojej książce Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie, która jest dostępna na Amazonie. Oczywiście zapraszam. Czyli tak, wysypiamy się. Trening siłowy, typowo trening siłowy, dlatego że on powoduje, że spalamy więcej tłuszczu i dlatego ten poziom cukru jest stabilniejszy. Czyli błonnik, do tego, tak jak powiedziałem wcześniej, chrom. Kolejna sprawa, owoce granatu. Owoce granatu powodują, że po prostu również ten poziom cukru się bardziej stabilny. Ale to, co najbardziej pomaga właśnie w pozbyciu się tego cukru z naszego życia, to jest praca mentalna. Jest jeden sposób, moim zdaniem, który działa najbardziej adekwatnie, czy najlepiej. Oczywiście, jeśli chodzi o suplementy, to są tylko takie informacje, to nie są żadne porady medyczne, bo jak wiecie, nie jestem lekarzem. Żeby mnie tutaj ktoś nie posądził o to, że udzielam jakichś rad typowo, gdzie jest ingerencja różnych suplementów czy nutraceutyków. Ale wróćmy do rzeczy. To, co najbardziej pomaga, moim zdaniem, w pozbyciu się cukru jest praca, codzienna praca nad miłością do siebie. Miłość do siebie, właśnie. Nie chodzi tu o żadną arogancję, nie chodzi o to, że się wywyższamy nad innymi. Prawdziwa miłość do siebie płynie z serca. Prawdziwa miłość do siebie płynie z umysłu. Bo teraz, jeżeli mamy w sobie pewne schematy destrukcyjne, pewne mechanizmy, to kiedy one się odpalają, kiedy na przykład źle się czujemy, to automatycznie łakniemy słodyczy. Ale kiedy powoli, dzień po dniu, moim zdaniem najbardziej skuteczną rzeczą, jak możemy budować miłość do siebie, te wszystkie asertywności, potrzeby ważne, ale najprostsza rzecz, a zarazem najtrudniejsza, to jest wzięcie długopisu, kartki papieru i pisanie codziennie afirmacji, w szczególności przed snem, dlatego że wtedy umysł się najbardziej programuje. Wybieramy sobie 3 afirmacje na miłość do siebie i spisujemy 10 razy jedną, 10 razy drugą i 10 razy trzecią. Robimy to konsekwentnie. Nie, że zrobimy to raz, a później przez tydzień nie robimy. Nie o to chodzi. Jeżeli mamy robić coś takiego, to w ogóle tego nie róbmy. Ale jeżeli będziemy robić to konsekwentnie, to czym to będzie się objawiać? Miłość do siebie się objawia tym, że zaczynasz się czuć dobrze. Zaczynasz się czuć dobrze, kiedy nie ma ludzi dookoła ciebie. Czujesz się dobrze, kiedy są ludzie obok ciebie. Nie ma dużej różnicy. Miłość do siebie polega na tym, że kiedy masz jakieś gorsze dni, to nie sięgasz od razu po słodycze. Nie sięgasz od razu po jakieś niedobre czy niezdrowe jedzenie. Tu ja nie chcę powiedzieć, że nie chcę tutaj powiedzieć coś takiego, że nie będziemy w ogóle jedli. To nie o to chodzi. Bo jest różnica, kiedy ty spożywasz na przykład, czy jesz czekoladę raz na tydzień albo raz na 2 tygodnie, ale ty jesz tą czekoladę, bo chcesz, a nie jesz tą czekoladę, bo musisz, bo w tym momencie źle się czujesz, uaktywnia się pewien mechanizm i ty zaczynasz łaknąć czekoladę. To nie o to chodzi. To jest już zupełnie inna różnica. Nie mówię, że zupełnie się pozbędziemy, ale dojdziemy do takiego, jeżeli będziemy budowali tą miłość do siebie, to dojdziemy do takiego momentu, że to ty będziesz wybierał, czy wybierała, czy zjeść tą czekoladę, czy tej czekolady nie jeść. To jest zupełnie różnica, zupełnie inna sprawa. Dlatego budujemy tą miłość do siebie. Oczywiście niektórzy z was, którzy oglądają, nie mają z tym problemu. Ja mówię tutaj do osób, które podjadają słodycze i po prostu mają z tym problem. Nie każdy ma. Ale kiedy właśnie piszemy, kiedy budujemy do siebie, miłość do siebie i mamy zbudowaną tą miłość do siebie, pamiętajmy, miłość do siebie to jest taki stan, że nieważne, czy ty masz samochód, czy ty nie masz samochodu. Nieważne, czy ty masz partnera, czy nie masz partnera. Nieważne, twoje samopoczucie nie jest ważne od czynników zewnętrznych. To jest to. Oczywiście są pewne jakby budowanie tego, ale to również chodzi o to, że są pewne stadia. To nie jest tak, że my od razu z dnia na dzień się będziemy lepiej czuli, po prostu to wszystko zajmuje czas. Bo wiadomo, jeżeli my coś robimy, coś, co ma nam przynieść jakiś efekt, to to wymaga czasu. No nie pójdziesz na siłownię i w tydzień, czy 2 miesiące, czy w 3 miesiące zbudujesz ciało, zbudujesz sylwetkę. To nie ma nawet szans. Ale jeżeli będziemy konsekwentni w tym, co robimy, to w tym momencie, kiedy zaprogramujemy siebie na miłość do siebie, na dobre samopoczucie, to pomyśl sobie sam czy sama. Czy ty będziesz potrzebować cukru, żeby się lepiej poczuć? Nie. Bo twoje samopoczucie, dobre samopoczucie będzie wypływało ze środka. Czy to nie jest piękne? I tak jak powiedziałem wcześniej, nie to, że nigdy już nie będziesz jadł cukru, ale będziesz może spożywał cukier, ale wtedy, kiedy ty będziesz tego chciał, a nie, że będą aktywowały się pewne emocje, które będą ci również powodowały to, że ty musisz zjeść ten cukier. Tak to wygląda. No i oczywiście, jeżeli ten filmik z wami rezonuje, podzielcie się tutaj w komentarzach. Zapraszam na moje kanały Życie bez limitów na YouTubie, na TikToka Niemiły Facet oraz drugi kanał na Na TikTok, na YouTubie Niemiły Facet, tam mówię o syndromie miłego faceta i oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli będziecie na tych kanałach i po więcej informacji na ten tematy już wkrótce. Fantastycznego dnia. Pozdrawiam.